Hej, tu Dalmar, witam serdecznie w grze Dark Souls. Eee, to jest taka gra, w której, którą będę nagrywał, że tak powiem, dosłownie tak jak przechodzę, czyli nie będzie to żadnego upiększania, wycinania. Wszystkie moje śmierci, wtopy i błądzenia będzie można widzieć. Za tymi drzwiami jest taki brzydki koleś, którego nie zamierzam pokazać, a który no już mi las zaraz zalazł za skórę, znaczy <laughs> zabił mnie. To była moja pierwsza śmierć. No i przyznam uczciwie, że nie bardzo wiedziałem, gdzie się udać, natomiast obejrzałem jakieś tam filmiki na YouTubie, z których wynika, że ludzie poszli czy błądzą po tym korytarzach. Jak... Okej. Ty jesteś do zabicia. Dawaj duszę. Nie masz duszy. Więc po co cię zabijałem? Tak mi się wyjarzy, kojarzyło, że ciebie się nie zabije. Ale no cóż. Są te wskazówki na początku. R S zablokowanie, uwolnienie celu i tego typu rzeczy. Hmm, hmm, hmm. No i nie ma co tu ukrywać, że ja tu już byłem. A tu jest ten brzydal, który mnie skasował. Hmm. Tak. Że też ja go wcześniej nie zauważyłem. Stop. Złapał mnie za nogę. No i tych drzwi nie można tu otworzyć, a to jest moja słodka cela. Hmm. Jak się biegało B trzymając, tylko stamina wtedy schodzi. No ale tak. Coś za coś. No wynika stąd ewidentnie, że tutaj nigdzie nie mogę już. To już start zaliczyłem, czyli do studni nie wchodzimy. Było tu paru nieszczelników, nieszczęśników, których tylko się uwolniło od pewnych problemów. No i teraz tak, to były drzwi, przez które można wejść na górę, które otworzyłem. To był szkielet, z tego co kojarzę. Jak się blok, blok chłopie zrób, bo nie pamiętam.
Dobra, plus dwadzieścia. I tu są zamknięte drzwi. Tak jest. Tu coś jest. I tu nie byłem.
Oh, you. You're no hollow, hmm? Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
No dobra.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family, thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite.
Co to jest?
Oh, and this. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you.
Nie chcę cię skrzywdzić po śmierci. Hmm. Dobra. Butelka es... Estusa. Co to kurczę tylko jest? Napełni Estusa przez ognisko. Przywraca punkty życia. Dobra, wszystko jasne. To takie niekończące się flaszki. I tu nic więcej nie ma. Więc ja na początek zrobię to, co on mi sugerował. Jego duszę chyba wchłonąłem, to miłe. A one były chyba pełne. No to jeszcze raz szkielet skasujemy. Tarcza.
Tym razem pełna proweska. No i zakładam, że to były klucz do tych drzwi. Tak jest. Jakieś postępy robimy. Trzymanie prawej broni w dwóch rękach. Tak, to widziałem, że on zakłada tarczę i wtedy ma no, mocniej dzierży ten swój mieczyk. Lewy drążek plus R B. Kopnięcie. Lewy drążek plus R T. A w ten sposób. Hmm. To wygląda na fajne. Nie wiem, czy ktoś kojarzy taką grę starą Blade of Darkness. To jest bardzo, bardzo podobne. Tam też to było trudne, brutalne i spróbuję... A, i teraz nie odpoczynek, tylko Tnij, ścierwo. Taką grę Blade of the... Jeszcze moment, moment, bo tu tarcza. I dzień, do widzenia panu. Dobra, na ten sposób już mam. Blade of Darkness, wracając. To była taka fajna gra z porąbaną mechaniką i klawiszologią. Natomiast niesamowicie modna i tam walki też były bardzo, bardzo trudne i taktyczne. No i strasznie było to podobne. Mam takie... Nie, po tych pierwszej tam godzinie gry mam wrażenie, że ktoś się trochę wzorował na nie. No tak, to wiem, że odpoczynek przy ognisku przywraca do życia. Możemy się rozejrzeć. Moment, moment, tam masz przerąbane. Dawaj duszę. Podczas spadania z powietrza atak R B. I tu jest jakaś mgła. Przejść przez białe światło. Może jeszcze nie. Może jeszcze nie teraz. Poczytamy sobie. R B za, w, za wrogiem. Trafienie krytyczne, czyli ten L T, parowanie, po parowaniu R B riposta. Aha. To wypróbujemy na tobie. Chodź. No chodź, uderz mnie. <laughs> Dlaczego on wypił tego drinka?
Świntuch. Czyli ważne będzie ogarnięcie wszystkich tych umiejętności. Trzeba będzie to poćwiczyć. Tam atak z wyskoku. Gałka. To jest tarcza. Skok. Turlać się musimy nauczyć też lepiej. Nie, nie, nie. No ale dobra. W sumie X, X-em się pije, to jest ważna rzecz. Y zmiana broni. Już nie pamiętam, jak się zrobiło ten atak z wyskoku. Hmm. No trudno. No idziemy dalej w takim razie. Na razie zamknięte, czyli przez białe światło. Dobra. R B podczas spadania atak z powietrza. Przejdź przez białe światło. Ups, chyba mnie trafił. Och. Nie to, tylko... Wypij. Jestem prawie martwy. Unik. Fiolka. Wstawaj. Chyba umarłem. Śmierć numer dwa. Z tego samego przeciwnika, ale to jest... Musiałem po prostu na niego, jak się z góry spada, to jest taka fajna sprawa, że wtedy on praktycznie mi nic nie robi. Jak tam przechodzę przez niego, przez jego wnętrzności, on się strasznie wtedy gubi. I to chyba jest metoda na niego. Dawaj, chodź.
Jak się umiera, to traci się te dusze, te punkciki po lewej stronie właśnie. Na tym to polega. Tylko na razie z tymi duszami to jeszcze nie wiem, co robić. No zabij tego brudasa, bo tamten z nas strzela z łuku. No i przejdźmy przez to światło. Chyba źle skoczyłem. Co oznacza, że umrę tu raz jeszcze. I to w takim dosyć szybkim tempie. Zdążysz się napić? Nie zdążyłeś. Ach, śmierć numer trzy. Hmm. Hmm. Tak więc replay. Chodź. Zaatakuj mnie. No i chodźcie panowie, teraz wasza kolej. Dzień dobry, zostałem Jolkę. Czy ten rycerzyk tu żyje? W razie gdybym chciał mieć sto dusz. Żyjesz. Czy ja chcę z tobą walczyć? Na razie uznajmy, że nie. Moim problemem nie jest ten rycerzyk, tylko to coś. Skok. Hmm. Czy ja mogę stąd uciec? To brzmi pytanie. Nie mogę już uciec. Teraz muszę go pokonać. Mogę biegać. To jest jeszcze jakiś pomysł. Muszę go obiec do tyłu.
Biegaj. Pij tego drinka. Do tyłu biegniesz. Musisz go obiec, on jest wolny. Biegniesz, ojciec. Biegniesz dalej. Biegniesz. Ach, jak mnie zmiażdżył. Tak to jest, jak się klawisze pomyli. Miało być B, czyli biegnięcie, nic nie widzę. Kamera. Dlaczego kamera nic nie pokazuje mi, co się dzieje? Jejku, tak blisko zwycięstwa i... Giń, giń! Dlaczego? Dlaczego? Ach, nie żyjesz. Tak to jest. W tej grze nie można nic na siłę, na pałę, tylko trzeba z zimną precyzją. Raz jeszcze. Jak jestem nieumarły, no to jest. Dzień dobry, chodź. No chodź. Kontra, mocniejszy cios, nie macie. Bił mi strzały, na szczęście praktycznie nic mi nie zadał żadnych obrażeń. No i mamy tego demona skok. Dobra, zaczyna się zabawa. Biegaj. Powiedziałem biegaj. Czemu ty nie chcesz biegać? Czemu się mnie nie słuchasz? Nie żyje. Znów nie żyje. Dlaczego? Dlaczego on mi to robi? Wypij to. Jeszcze jedno. Dookoła. Dookoła za niego.
Biegasz, biegasz. Kamera tu pracuje, nie brakuje mi trzeciego palca, żeby odwrócić, bo nie wiem, co się dzieje. Ale mu podszedłem pod... Wypij fiolkę. Jest! Jesteś mój! Zwycięstwo! Człowieczeństwo jeden? Jestem gościem, jestem gościem. Co to jest w ogóle? Czy to staminę mi regenerowało? Nie mam pojęcia. Idę do ogniska odpocząć. Bo bossowie jak zginą, to na zawsze. Odzyskamy też fiolki leczące. No i jakimś miłym, optymistycznym akcentem zakończymy ten materiał. Do zobaczenia w dalszej części przygód z gry Dark Souls. Pozdrawiam serdecznie. Hej!